Witajcie moi drodzy, z tej strony MiqT. Szybka, naprawdę szybka informacja, nawet kilka. Mm, umieściłem to info już na Facebooku, ale wiem, że nie każdy go śledzi, więc e, zrobię taki osobny filmiczek. Niestety e, z powodów smutnych powodów rodzinnych nie będę mógł się pojawić dwudziestego dziewiątego e, na moim evencie, dlatego muszę go przełożyć na piątego września. Mam nadzieję, że zrozumiecie i nie będzie z tego powodu jakichś większych problemów. Przekładamy o tydzień event na dziewiątego września, na, sob- na piątego września, przepraszam, na sobotę. Równocześnie też oczywiście ulega wydłużeniu okres przyjmowania przeze mnie powtórek. Nie musicie wysyłać ich do dwudziestego szóstego sierpnia, macie czas do drugiego września, więc jeszcze tydzień możecie sobie wysyłać te powtóreczki do mnie. Są jeszcze miejsca, więc możecie spokojnie wysłać ową powtórkę i na pewno się ktoś jeszcze zmieści w dziesiątce najlepszych. Równocześnie też chcę Was poinformować, że nasz darczyńca, anonimowy darczyńca, e, przekazał mi informację, że główną nagrodą nie będzie piąty, a szóstotierowy czołg premium, więc jeśli będziecie chcieli sobie, e, jeśli wygracie oczywiście zmagania, będziecie mieli wybór albo wygrać dwa i pół tysiąca golda, albo czołg premium oraz tysiąc golda. To wszystko będzie od Was zależało. Nagroda jest, że tak powiem, o tier wyżej. I druga sprawa, e, która na pewno spowoduje, że będzie mało, mało zainteresowanych moim eventem, ale słuchajcie, są sprawy ważne i ważniejsze. Siemka T V organizuje właśnie w tym samym okresie co mój, co mój event, czyli piątego września, stream charytatywny. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ważna sprawa, ponieważ zbierają pieniądze na leczenie małej Lilki, która urodziła się niestety z wadą serca. Jedynym ratunkiem dla tej małej osóbki jest bardzo kosztowna operacja, która kosztuje sto tysięcy złotych. Mają już uzbierane dwadzieścia trzy i pół tysiąca, a jeszcze brakuje im oczywiście siedemdziesiąt sześć tysięcy pięćset. Czas, jaki chcą tu uzbierać, to jest do dwudziestego września, ale ten stream będzie trochę wcześniej. I tu apel z mojej strony do Was, kto nie będzie mógł się pojawić u mnie na evencie, albo na przykład nie będzie na tych wyścigach e, zakwalifikowany, proszę Was od razu piątego września do Siemka T V, logujecie się, streamujecie razem z chłop-, razem z chłopakami, bawicie się z nimi i wpłacacie pieniążki, e, jeśli tylko będziecie mieli taką oczywiście możliwość. Tutaj się każdy grosz liczy. No, Lilka jeszcze długo nie pożyła na tym świecie, a chcemy, żeby pożyła jeszcze długo, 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 długo. Więc e, tutaj mój apel, Siemka T V, e, stream charytatywny piątego września. Zapraszam Was serdecznie. I cóż, z mojej strony to tyle. Pewnie słyszymy się w tygodniu jakiś, jakimiś bitewkami, w weekend zobaczymy i za tydzień oczywiście wielki event. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Ja też mam taką nadzieję, że będzie fajnie i ci, co nie będą u mnie, zapraszam oczywiście, jeszcze raz powtarzam, Siemka T V, stream, charyta-, stream charytatywny, pomoc małej Lilki, dla, dla małej Lilki leczenie serduszka dla tej małej osoby jest teraz w tym momencie naprawdę bardzo, ale to bardzo ważne. Trzymajcie się ciepło, do miłego, cześć!